Błędne koło.
Nie! Co kurwa?
Wszystkie pomysły wymagały, które mamy wykonać. Zaczęliśmy się załamywać.
To mikrokontroler.
Teraz tylko.
Dupa. Cycki.
Cycki.
Chuj.
Jajo.
Bo kurwa mać. Chwila.
Sam to napisałeś!
Przestań. Janusz, przestań. <laughs> Nie rozśmieszaj mnie, Janusz. Mam nawet pewną sugestię. Bang! Spokój. See ya.
Ze sliku <laughs> będzie się lepiej topi.
Wpakujcie w kondom. O, był. Jeszcze raz. Robot zaczął działać. Przestań się śmiać, kur... <laughs> Nawet przemierzając. Sorry, panowie. Spokojnie. <laughs> Okej. Przez ludzi. I co najwięcej. Nie, kurwa mać, a tak dobrze już szło.
A się zbiera.
Kursu. Jeszcze raz. Przestańcie się śmiać. To jest mega poważny projekt. Co nie?
To ogólnie strasznie tak wiesz, jakbyś miał chorobę sierocą trochę. Przynajmniej na kamerze to tak wygląda.
Okej.
Kurwa nie. Jeszcze raz.
Jebać psy.
I konfidentów. Z początku mieliśmy... Kurwa, co? Czekaj jeszcze raz. Koniec. Bo na razie nic więcej nie mam do czytania.
Dobra. Co robić?
Możesz, jasne.
Zastosowano mikrokontrol... Kurwa. Mikrokontrol... Kurwa, nie powiem tego. Mikrokontrol...
Mikrokontrolera.
Mikrokontrol...
Mikrokontrolera.
Jakbyś nie mówił, to było prościej. Mikrokontroler. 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 Kurwa nie. Sterowanie odbywa się za pomocą sygnału PWM. A nie zauważyłem tego. Jednak muszę się nauczyć mówić mikrokontroler. Ja nie powiem tego. Dobra, nie czytam tego.
Mikrokontrolerem.
Ja nie powiem mikrokontrol... Szybko, ładnie. Mikrokontroler.
W końcu doszliśmy do wniosku, że istnieje pewna zależność w nas. W każdym razie musimy wykorzystać kulę.
Nie czytaj dwa razy.
Bo nie lubimy, bo chujowe to jest.
Dobra, ja przeczytam, ja
To jest taka stulejowa.
Jaka sałatka!
Stulejowa jest.
Możesz czytać.
Ty już raz czytałeś.
Trzymać ci?
Nie. Aha, to.
No. To chyba nie nagrywajcie.
Ale steruj trochę, a nie.
Mówię ci, stój!
Jedź tam do przodu! Jedź do kierowcy, kurwa, jedź do kierowcy!
Dawaj do kierowcy!
O nie!
Rozjebał się! Dobra!
Nie rób takiej miny.
A będzie kurwa łach z tych wyciętych scen. <laughs> O, ja pierdolę.
Ja pierdolę. Tutaj czy tu?